A dzisiaj robimy dynamiczną wymianę oleju w Fordzie Escape'ie, wymianę po wymianie. Wpięliśmy się do skrzyni 6F35. Auto przyjechało z szarpnięciami do nas. <clears throat> Samochód ma ile przebiegu?
112.
112 tysięcy. I klient nas poinformował, że zrobił wymianę statyczną już w tym aucie jakieś kilka tysięcy kilometrów temu. Patrzcie, tu jest stary olej, tu jest nowy olej. Mimo to, że była zrobiona statyczna wymiana oleju, to zobaczcie, co tam w środku jest. My w tej chwili robimy kolejną wymianę z 12 litrów, ale nie wiem, czy jej nie przeciągniemy do 15, bo tutaj przelaliśmy w tej chwili 5 litrów i jeszcze efektu nie ma. Także tak to wygląda. To jest skrzynia 6F35, to są takie dosyć często, że taki brudny olej leci.